Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Antidotum, odcinek pięćset sześćdziesiąt dziewięć. E, witamy Was rano, dojechaliśmy przed chwilą do domu. I słuchajcie, jutro jak wy to będziecie oglądać, to ja jestem w trasie do, do Saint Maren, parafia Saint Maren w San Stefan w Austrii. To jest dwieście siedemdziesiąt kilometrów na południe od Wiednia, czyli w kierunku Słowenii. Jakby ktoś tam był w pobliżu, to zapraszam serdecznie. Będą trzydniowe rekolekcje, czwartek, piątek, sobota. Plakat będzie na moim Facebooku. Myślę, że już jest. To możecie sobie sprawdzić dokładnie, komu, komu jak pasuje. I zapraszam Was. Fajne uczucie być w domu, choć szkoda, że na chwilę, bo właśnie nagrywam i za moment już jadę do <laughs> Jarosławia. Więc się zaczęło już, słuchajcie, już wpadliśmy w wir tego wszystkiego po, po wakacjach. Dobra, to teraz mamy dzisiaj środę i mamy yy, takie słowo. Pierwsze mamy czytanie dzisiaj z pierwszego listu do Koryntian, trzeci rozdział. To, to posłuchajmy.
Nie mogłem, bracia, przemawiać do was jako do ludzi duchowych, lecz jako do cielesnych, jako do niemowląt w Chrystusie. Mleko wam dawałem, a nie pokarm stały, bo byliście słabi. Zresztą i nadal nie jesteście mocni. Ciągle przecież jeszcze jesteście cieleśni. Jeżeli bowiem jest między wami zawiść i niezgoda, to czyż nie jesteście cieleśni i nie postępujecie tylko po ludzku? Skoro jeden mówi, ja jestem Pawła, a drugi, ja jestem Apollosa, to czyż nie postępujecie tylko po ludzku? Kimże jest Apollos albo kim jest Paweł? Sługami, przez których uwierzyliście według tego, co każdemu dał Pan. Ja siałem, Apollos podlewał, lecz Bóg dał wzrost. Otóż nic nie znaczy ten, który sieje, ani ten, który podlewa, tylko ten, który daje wzrost, Bóg. Ten, który sieje i ten, który podlewa, stanowią jedno. Każdy według własnego trudu otrzyma należną mu zapłatę. My bowiem jesteśmy pomocnikami Boga, wy zaś uprawną rolą Bożą i Bożą budowlą. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. To jest taki piękny fragment świętego Pawła. Ja bardzo lubię. Z jednej strony tu pisze o tym duchowym mleku, pisze o, o wzrastaniu, pisze o, o tym, kto sieje, kto podlewa, kto daje wzrost, że istotny jest ten, który daje wzrost. To jest tak naprawdę, można powiedzieć, fragment o wzroście. I on pokazuje, że każdy człowiek przechodzi przez etap niemowlęctwa. No, w życiu fizycznym tak na pewno jest. I on nam pokazuje, że to samo jest w życiu duchowym. I ten okres niemowlęctwa może jakiś czas trwać, żeby Żeby nie myśleć o sobie więcej niż wiemy. To trochę taki mm, przykład, ja to widzę w różnych wspólnotach, które powstają. Osoby, które, które no już się nawróciły, do, do, doświadczyły tego momentu oddania życia Jezusowi, zrobiły to bardzo świadomie, doświadczyły wylania Ducha Świętego, to nagle się tak mówi, jakby, jakby postradały zmysły, już to trochę Biblię znają i już wow, jaki to ja mądry jestem, jaki to ja tam, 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 taki, taki. Ale te osoby zapominają często, że one są dopiero na etapie mleka i, i, i dzisiaj pewne rzeczy im się wydają takimi, a nagle się okazuje za jakiś czas, że są innymi. Często słyszą nauczanie starszych ludzi w wierze. Mówię teraz o nie ludziach skostniałych w wierze, żeby tego nie mylić, ale starszych w wierze. A co oni tam mówią? Po co mamy tu uważać? My tu brniemy do przodu. Mają taką piękną y, gorliwość w sobie, gorliwość taką, ale też dziecięcą gorliwość. Z jednej strony podziwiamy dzieci, że one są niezmordowane i mogą pędzić i bez kasku mogą wylecieć. Przy okazji Antosia pozdrawiamy. Mogą bez kasku wylecieć na ruchliwą ulicę, tak? I, i dla nich to nie jest problem. Ale z drugiej strony widzimy, że te dzieci co chwilę się o coś potykają i taką, takim zadaniem rodzica jest cały czas po prostu patrzeć na nie, yy, uważać, żeby, żeby sobie krzywdy nie zrobił, krzyknąć, założyć ten kask, yy, zabronić czegoś po to, żeby to dziecko sobie nie zrobiło krzywdy. I dokładnie to samo jest, kochani, w życiu duchowym. Są nam ludzie przewodniczący w wierze, ludzie, którzy są przed nami, ludzie, którzy nam przewodniczą, którzy nas prowadzą i oni są po to, by nas y, dzięki swemu doświadczeniu już wieloletniemu ustrzec przed jakimś nieszczęściem, by nam założyć kask, nie chodzi teraz o hełm zbawienia, tak? Tylko założyć kask przed, przed czymś, co może nam po prostu zrobić krzywdę najprościej, nie? Przed czymś, co nas może zranić. I, i kochani, z jednej strony ten neofityzm jest po prostu piękny, ale z drugiej strony też może wielu ludziom wiele szkody przynieść. Jeśli nie, nie samym neofitom, to, to ludziom, do których oni pójdą. No i sami zobaczcie, że Bóg daje nam takie ustatkowanie w wierze z czasem, taką dojrzałość w wierze, ale to jest jakiś proces. Do, do tej dojrzałości się po prostu dochodzi. Ja myślę, że takich ludzi dojrzałych w wierze to już potem można rozpoznać, o wow, ten człowiek jest człowiekiem dojrzałym w wierze. On wtedy już nie bardzo dużo mówi, on już wie, co mówi. To tak, że człowiek taki na początku to mówi, co wie, nie? A taki człowiek dojrzały w wierze już wie, co mówi, nie? Czyli jak nie trzeba mówić, to nie mówi, a jak coś mówi, to mówi, bo to jest właśnie konieczne do powiedzenia. Nie ilość słów, ale jakość tych słów, waga tych słów wtedy się liczy i jest na pierwszym planie. No i teraz on tu jeszcze mówi o takim podziale, który u Koryntian wystąpił i on występuje, widzę, w każdej wspólnocie, gdzie robią się frakcje, ja jestem bardziej od tego, ja jestem bardziej od tego, ja bardziej lubię słuchać tamtego, a ja bardziej tamtego, ja wzrastałem na słowach tego, a ja na słowach tamtego.
To tamten miał rację, to ten miał rację. Takie przepychanki, ty do nas nie należysz, bo ty się formowałeś u kogoś innego, my jesteśmy z kogoś innego. Nie, nie. Paweł tu na końcu totalnie to obala. Mówi, ten, który sieje i ten, który podlewa, czyli mówi o dwóch etapach, o sobie i o Apollosie, tak? Ten, który sieje, ten, który podlewa, stanowią jedno. Jedno, każdy według własnego trudu otrzyma należną mu zapłatę. To już Bóg to będzie się o to troszczył. Ale nieważne, czy, czy ja byłem osobą, która głosiła yy, kerygmat, początek w wierze danej osobie, głosiłem zbawienie, czy ja jestem osobą, która potem katechizuje tą osobę i prowadzi do dojrzałości, prze, przechodzi z etapu, przeprowadza osobę z etapu mleka na etap mięsa i innych pokarmów, nie? Ale mówi tak, my bowiem jesteśmy pomocnikami Boga, wy zaś uprawą rolną, bo, uprawną rolą Bożą i Bożą budowlą. I oto Słowo Boże. No i jeszcze werset wcześniej. Otóż nic nie znaczy ten, który sieje, ani ten, który podlewa, lecz tylko ten, który daje wzrost, Bóg. My jako ludzie, jako pomocnicy Boga mamy siać, mamy podlewać, ale my nie dajemy wzrostu. Wzrost daje Bóg. Czyli ta osoba, czy zasiana, czy podlewana, co musi zrobić? Musi otwierać się na Boga. Nie na tego, który ją podlewa, czy tego, który ją zasiewa, ale musi otwierać się na Pana Boga. I żeby nie, nie budować na człowieku swojej wiary, swego życia, tylko zawsze na Panu Bogu. I tego sobie i wam życzę. Amen.
Amen. I dzisiaj jest Psalm trzydziesty trzeci. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi. Patrzy z miejsca, gdzie przebywa, na wszystkich mieszkańców ziemi. On, który serca wszystkich ukształtował, który zważa na wszystkie ich czyny. Dusza nasza oczekuje Pana. On jest naszą pomocą i tarczą. Raduje się w Nim nasze serce. Ufamy Jego świętemu imieniu. I naprawdę piękny jest ten psalm. Bardzo lubię ten psalm. Coraz bardziej, <laughs> bo on jest dosyć często, ale coraz bardziej lubię ten psalm. No i zobaczcie, pierwsze, błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem. I błogosławiony to też wiąże się z tym, co jest w refrenie, szczęśliwy, bo błogosławiony to znaczy szczęśliwy. I patrząc na siebie, możesz właśnie tak sobie myśleć, że ty jesteś błogosławiony, że właśnie w Bogu, jeżeli Bóg jest twoim Panem, jeżeli ty wybierasz Boga jako swojego Pana, to wybierasz szczęście, to wybierasz błogosławieństwo, czyli to, co też Bóg mówi, tak, stawiam przed Tobą dwie drogi życia, błogosławieństwo i przekleństwo. Droga ze mną, droga beze mnie. Droga, która przynosi życie, która, druga droga, która daje śmierć. I zobaczcie, Bóg tutaj wcale nie jest statyczny, tylko cały czas jest taki w działaniu dla mnie, że On spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi. No, to jest fenomen Boga, to jest wielkość Boga, także On patrzy na ziemię i widzi wszystkich ludzi. Nasz ludzki wzrok jest bardzo ograniczony, do, no niektórzy mają lepszy, niektórzy słabszy, <laughs> ale, ale i tak jesteśmy ograniczeni. Nawet, nawet po prostu ci, którzy mają tak zwany orli wzrok, to po prostu też są ograniczeni do przestrzeni, w której przebywają. A Pan spogląda z nieba i widzi wszystkich ludzi. On patrzy z miejsca, gdzie przebywa, na wszystkich mieszkańców ziemi. Czyli widzi każdego, absolutnie każdego mieszkańca ziemi. Widzi ciebie, widzi mnie. On, których serca wszystkich ukształtował, który zważa na wszystkie ich czyny. I no cudne jest to, że właśnie Bóg ma taki wpływ na nasze życie i na nasze serce, że może je kształtować cały czas. Cały czas po prostu może kształtować nasze serca. Wtedy, kiedy one są gdzieś tam powykrzywiane przez nasze wybory, przez nasze decyzje, to Bóg może przywrócić nasze serca do pierwotnego stanu, tak zwane, wiecie, ustawienia fabryczne, tak? Jak są w telefonie, ten przywróć ustawienia fabryczne i wtedy ten telefon wraca do normalności i znowu możemy pracować na tym urządzeniu i wkładać tam nowe rzeczy na nowo. I, i to tak samo gdzieś tam <laughs> z Panem Bogiem, z naszym sercem. Także Bóg zna te ustawienia, bo On ukształtował nasze serca, wie, do czego zaprasza nas te serca, nasze serca i, i kiedy się gubimy, znowu możemy wrócić i powiedzieć Bogu: Panie, ukształtuj na nowo moje serce. No Dawid woła o tym w wielu psalmach, ale chyba najbardziej w tym pięćdziesiątym pierwszym. Um, i, i woła o to, żeby właśnie Bóg kształtował jego serce. No bo z serca płyną nasze myśli, działania, decyzje i wtedy one są zgodne z Bożą, z wolą Bożą, z Bożym myśleniem. To jest bardzo ważne, żeby mówić do Boga i przedstawiać Mu taką właśnie opcję współpracy z Nim, otwierać się na tę współpracę i mówić o tym: Panie, ukształtuj moje serce według serca Twego, według Twojego myślenia, tak jak Ty chcesz, tak? Według tych ustawień fabrycznych, według zamysłów i planów Bożych. I dzisiaj też jest właśnie taki Bóg, który patrzy na człowieka i przygląda się człowiekowi. No i co teraz sobie pomyślisz, jak ktoś zadaje Ci pytanie, czy chciałabym Ci zadać to pytanie, czy nawet powiedzieć takie zdanie. Bóg Ciebie widzi. Widzi zawsze, codziennie, każdego dnia i nocy. Widzi każdy Twój czyn. I co teraz sobie myślisz? O jakich czynach myślisz? Hmm?
Być może pierwsze nasuwają ci się te twoje złe czyny, tak? Że widzisz swoje grzechy, widzisz swoje złe zachowania, widzisz to wszystko, co w tobie jest negatywne. Ale właśnie chodzi o to, że Bóg patrzy na nas z miłością i potrafi też dojrzeć w nas dobro, którego my sami jeszcze nie widzimy. Albo nie pamiętamy. I bardzo często jest tak, że Pan Bóg y, mi przypomina, co dobrego zrobiłam. Nie przypomina mi tylko to, co złe. Y, Bóg mi przypomina też y, to, co dobre. To się też dzieje, słuchajcie, w czasie tak naprawdę każdego rachunku sumienia, który, który wykonujemy, kiedy się przygotowujemy do sakramentu pojednania, czy też codziennie, tak? Myślimy sobie o tym, jaki był ten dzień, co dzisiaj dobrego zrobiłem, zrobiłam, co mi dzisiaj nie wyszło, ale też co mi wyszło. Bo Bóg też tak patrzy na nas, nie tylko na złe czyny, bo może gdzieś tam jeszcze tak jest ukształtowane nasze myślenie, ale Bóg też widzi nasze dobro, które jest w nas, może którego nie udało nam się zrobić, ale też widzi dobro, które już wykonaliśmy. I to jest przepiękne, bo, bo kiedy Bóg się z nami spotka, to nie będzie nam wypominał grzechów, tylko, tylko właśnie, czy bardziej my się spotkamy z Nim, to, to też przypomni o tym, co dobrego wykonałeś, co dobrego zrobiłeś, co dobrego zrobiłaś w swoim życiu. I Bóg to pamięta i się, i się temu przygląda. I dla mnie piękne jest to dzisiaj w tym psalmie, że Pan przygląda się każdemu człowiekowi i widzi każdy czyn człowieka. Mi to daje poczucie bezpieczeństwa. Ja się nie, nie czuję śledzona przez Boga, tylko czuję się bezpieczna, że On po prostu wie, kiedy ja już prze, przekraczam granice i On, On mnie dotknie, On mi to pokaże, On poruszy moje serce, że Sylwia, przekraczasz te granice. To już nie jest w ogóle droga dla ciebie, to nie jest kierunek dla ciebie, to nie jest to, co ja dla ciebie przygotowałam. Idziesz, przygotowałem. Idziesz w złym kierunku. I, i dla mnie to jest takie właśnie niesamowite, że Pan Bóg, że Pan Bóg właśnie w taki sposób też patrzy na każdego z nas. No bo zobaczcie, błogosławiony, czyli szczęśliwy lud, którego Pan jest Bogiem. Bóg się przygląda ci po to, żebyś ty był szczęśliwy, żeby Bóg mógł właśnie prowadzić ciebie Bożymi, swoimi drogami, żebyś był szczęśliwy, żebyś miał to doświadczenie, że jesteś błogosławiony i żeby twoje serce w nim się radowało i aby twoje serce ufało Jego świętemu imieniu. To jest po prostu to, do czego, do czego Bóg nas zaprasza. A On w tej całej drodze, też zobaczcie, dzisiaj w ostatniej zwrotce jest napisane, że On jest naszą pomocą i tarczą. We wszystkim, we wszystkim, w każdym dniu, w każdej niemocy On jest twoją pomocą. Dzisiaj postaw też siebie w tym miejscu, nie? Że On jest moją pomocą. On jest moją tarczą. Nie wiem, w czym dzisiaj potrzebujesz Bożej pomocy, w czym potrzebujesz tarczy, żeby Bóg cię ochronił. Nie wiem, ale dzisiaj powiedz o tym Bogu, porozmawiaj, podziękuj też Bogu za to. No i życzę ci takiego doświadczenia, bracie, bracie i siostro, tego, że właśnie Bóg patrzy na ciebie, twój tata się tobie przygląda z miłością. Amen.
Amen. I idziemy dalej. Dzisiaj jest Łukasz, aklamacja cztery osiemnaście. Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność. To nie znaczy, że mamy być biedni, żeby nam głosił dobrą nowinę, ale tacy ubodzy duchem, czy tacy uniżeni przed Panem, czy też radośni, pokorni, uśmiechnięci, a więźniom głosił wolność. Bóg chce cię nie tylko z więzienia fizycznego, typu Łagiewniki w Rzeszowie, ale z każdej niewoli, grzechu czy innej chce cię Pan Bóg wyciągać.
Łagiewniki przyszły?
To chyba to, a może inaczej to się to nazywa, a może nie Łagiewniki, nie pamiętam jak się nazywa.
W Krakowie.
Nie, ale tutaj więzienie.
A, to, no to tak.
No. Ale mogę się mylić, nie pamiętam nazwy. Byliśmy, ale nazwy nie pamiętam. No i mamy Łukasz dzisiaj czwarty rozdział, trzydzieści osiem do czterdzieści cztery.
Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona. A wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że on jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne. A tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. To słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Wiecie co, to fajne jest, tak mnie rozśmieszyło, zaskoczę was pewnie to, że, yy, że, że wielkość tego cudu, bo jest opisany ten cud, wielkość polega na tym, że Jezus z teściową Piotra nie ma żadnych więzów krwi, nie? To jest pokazane. Gdyby na przykład poszedł do swojej mamy chorej na, na gorączkę, no to, to ma autorytet, nie? A kwestia autorytetu, miałem się taką rozmowę na siłowni właśnie o autorytecie. A to jest jakby osoba no zupełnie obca, obca dla niego w rozumieniu więzów krwi, czyli nie ma nad tym autorytetu, ale ma autorytet nad gorączką. I kochani, my nie tyle modlimy się o, o uzdrowienie osoby, czy, czy żeby zobaczyć, tylko modlimy się o odejście choroby. Bo A wysoka gorączka trawiła teściową i prosili za nią. Stanąwszy, rozkazał gorączce i opuściła ją. Nie? On nie rozkazał teściowej przyjmij uzdrowienie, bo, bo, bo dzisiaj przyjęłaś chorobę, tylko jest rozkazał gorączce. Jezus nam pokazuje, że żeby uzdrawiać ludzi, trzeba przejąć, uwaga, autorytet nad chorobą, trzeba być ponad chorobą. I potem jest dalej taka podpowiedź, chyba nigdy nie mówiłem w ten sposób o tym fragmencie, ale za to, że miałem dzisiaj tą rozmowę, to jakby dużo o tym myślałem, więc mogę się tym od tej strony podzielić. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. I teraz kropka. Uzdrawiał ich. Dalszy ciąg opowieści. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Nie? Chciałbym się na tych złych duchach tutaj skupić. Kochani, bardzo często, żeby mieć autorytet do uzdrawiania, trzeba mieć autorytet nad złymi duchami, czyli złe duchy muszą się ciebie bać. A tak naprawdę nie ciebie, tylko Boga, który mieszka w tobie, ale tak bardzo musi Bóg mieszkać w tobie, żeby złe duchy o tym wiedziały i się bały. To jest jakby ten klucz do uzdrawiania. Bo ludzie zadają pytania, ale Witek, myśmy się wszyscy modlili, myśmy się modlili, a, a ta osoba umarła. I tyle osób się modliło, tyle osób kładło ręce. Dlaczego umarła? Nikt nie miał autorytetu duchowego nad tą chorobą lub nad tymi złe, złymi duchami, które za tą chorobą stały. Tu jest, zobaczcie jeszcze raz. A on, stanąwszy nad nią, czyli nad tą kobietą, rozkazał gorączce i opuściła ją, czyli tu jakby w opisie yy, w, w Łukaszu, to jest ważne, lekarzem jest Łukasz, nie? Jakby z zawodu, więc on jakby, on jakby rozumie, co pisze <laughs> w kwestii uzdrowienia. On, on opisuje gorączkę, jakby, jakby miała osobowość. Rozkazał gorączce. Jak mogę rozkazać? To znaczy, rozkazuje szafie przesuń się. Choć Jezus dał taki przykład, że to jest możliwe, powiesz górze i się przesunie, nie? Ale no rozumiesz, rozkazuje szafie albo szklance przesuń się. No może sobie dzisiaj poćwiczyć rozkazywanie, czy ci się przesunie, nie? A teraz mówi do gorączki, rozkazał gorączce i opuściła ją, czyli opuściła teściową, czyli opuściła jej ciało, czyli gorączka posłuchała się Jezusa. Czyli jakby gorączka ma uszy. Więc on pokazuje nam dzisiaj, Łukasz, taki duchowy wymiar choroby, że, że tam jest jakaś osobowość. No już wiemy jaka, no demoniczna, bo to tam też dalej jest pokazane. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając, nie? E, wołając, jesteś Syn Boży. Dokładnie mamy to, jeszcze ktoś chce poszukać, żeby wiedział, że ja nie żartuję sobie tutaj, to Dzieje Apostolskie dziesięć trzydzieści osiem.
Świętego Piotra słowa. Znacie sprawy Jezusa z Nazaretu, który przeszedł przez życie wszystkim dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. Uzdrowienie diabeł, uzdrowienie diabeł. Święty Piotr tak to ładnie łączy. Tutaj też to u Łukasza dzisiaj jest pokazane, nie? No i potem Jezus mówi, tłumy szukały go, yy, a też jest o tym, że z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne. Po co Jezus udawał się na miejsce pustynne? Aby przebywać z Ojcem, aby napełniać się bliskością, miłością, obecnością Ojca. Dlaczego? Bo właśnie w tej obecności Ojca mamy autorytet nad złymi duchami. Dlatego mój czas modlitwy to nie ma być modlitwa o uzdrowienie, tylko to ma być tylko posługa wynikająca z mego czasu na modlitwie z Ojcem, z mego przebywania z Ojcem w niebie, tak? A skutkiem tego będzie to, że powiem gorączko idź, gorączko, wy, gorączko wynoś się, raku, wynoś się, inna chorobo, wynoś się. Przejąć autorytet nad chorobą. Jest to w Panu Bogu możliwe i Jezus nam to pokazuje. I teraz na koniec mówi, także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Amen. Po to, by iść i głosić. I wiecie, ja też bardzo widzę, bardzo mnie to dotyka ostatnio, podczas tego czasu wakacji, bardzo mnie, najbardziej mnie dotyka to, że w sumie po to jestem. Ja po to jestem, żeby iść i głosić, żeby ludziom przypominać, że, że mają zbawienie w Bogu, że mogą przebywać i być mieszkańcami Królestwa Bożego i poprzez nich dalej to Królestwo może dalej się rozszerzać. Amen.
Amen.
I Tato w niebie, bądź uwielbiony i wywyższony. Tak, tato. I tato, ja, ja dzisiaj proszę o, o coraz większy ten autorytet duchowy. Nie chodzi o mnie. Chodzi o tych, którzy z powodu braku tego autorytetu dzisiaj cierpią. Chodzi o tych, którzy Ciebie nie znają. I tato, też proszę, byś prostował nasze myślenie na temat chorób, na temat uzdrawiania, na temat modlitwy o uzdrawianie, Panie. Aby Twój Kościół na nowo poruszał się w tej mocy, którą Ty, Panie, pokazałeś, w swoim życiu pokazałeś i ja dzisiaj nie mam wątpliwości, że tak jest. Bo ja wiem, że Twoje słowo nie kłamie. Ja wiem, że świadkowie tych wydarzeń, wierzę, że apostołowie, Panie, pisali prawdę, ewangeliści pisali prawdę, czy zasłyszaną, czy doświadczoną, zobaczoną, ale oni byli świadkami tego, że Ty jako Bóg miałeś władzę nad tymi przeszkodami ludzkimi. I Panie, proszę, byś kolejne osoby, kolejnych ludzi, Panie, wyposażał w to. Amen.
Amen.
I chwała Ojcu, i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Amen.
I kochani, Bożego dnia, a ja lecę już do Jarosławia, a za, jak wy będziecie oglądać, to do Wiednia. Papa, z Bogiem.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.